Czeski i Flint to jest walka o finał po raz kolejny. Jednego finalistę już się wyłoniliśmy, jest nim Green z Łodzi, teraz Czeski ze Strzelec Opolskich albo Flint z Warszawy będą mieli szczęście awansować do finału. 3, 4. Flint zaczyna, dostaje Majka do dłoni, dostaje temat.
Słaby w tę grę jestem.
Ćwicz to, czym by to nie było.
Trzecie oko.
Trzecie oko.
Yo. Yo. Yo.
Temat dla Flinta.
Aha.
Walka o finał.
Yo. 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 O. Yo! Dobra, zobacz, ty mój styl jest zajebisty. Powiem wam, jak Czeski poszedł do okulisty. Tak naprawdę to w hip-hopie, co się dzieje, chłopie? Ej, ty cyklopie, mogę tak to zrobić, czekaj jeszcze raz. Mogę tutaj rzucić ziomek zajebisty punch i teraz on mi pewnie chciałby spisać protokół. Spoko, trzecie oko, ty masz stary wadę wzroku, więc jeszcze teraz rozpierdolę cię, stary. Niech ktoś zaprojektuje dla niego okulary. Więc teraz sprawdź, ej, ty zachodzisz w głowę, okulary dla niego chyba dobry byłby rower, więc teraz odbij, bo Flint jest spokojny, nie szukaj wojny. Rower pewnie wodny, więc teraz ten styl jest godny. Padam tutaj, kiedy nawet daję pojebany przymiotnik, ty odbij. Sprawdź teraz takim typom, pokazuję wyjście jak Dilated Peoples, jak trzecie oko. Zobacz, teraz tego szukasz w Warszawie, raczej nie do trzech razy sztuka. Jeszcze raz powiem innymi słowy, w Warszawie jak zwykle trafiony, zatopiony. Jeszcze raz, ej czeski, brachu, to nie jest już kiepski styl, to raczej fatum. Jeszcze raz mówię tu do tego brata, ale w finale i tak jest za dużo, tego nie ma bata.
5! Wow, to był Flint na temat trzecie oko. Odpowiada mu Czeski, losuje temat z kubełka.
Dziki na koncercie Reni Jusis.
Dziki na koncercie Reni Jusis.
Ja pierdolę.
Dziki.
Wow. Okej. Yo, yo, yo.
Czeski!
Ha, wada wzroku? Się nie przeraź, to ty masz streeta, a ja mam pokera. Proste, wiesz, że ja w środkach nie przebieram, ale tutaj mogę odjebać niezły kierat. Jeszcze raz, ej, jadę z flowem, a te dziki na tym koncercie są zakręcone. To jest proste, wiesz, jak Reni Jusis, nic z tego nie zmieni, nie udupisz. Ej, proste, mógłbym te freestyle kupić, a ty na nie, ziombel, ciągle jesteś zbyt głupi. Jeszcze raz jadę na pełnym luzie i teraz mogę wywołać tu pieprzoną burzę. Nie ma szans, żeby pokonał mnie guziec, bo ja zawsze się pnę ku górze. Ej, wiesz, że jadę tu na pełnym luzie. Ej, wiesz, że tamto Może ci dam różę, ale wiesz, nie wiem, chyba ci nie stać. Prosty typa tutaj ziom, ja mogę zbesztać. Hej, jeszcze raz, tak to lecę. Wolne style są dla mnie priorytetem. Hej, wiesz, że to dla mnie wiele znaczy. Dziku, dziś podamy cię na tacy. Wiesz, że jak ja to lecę, to zjadam cię na deser.
5!
A wyroki śmierci wysyłam SMS-em.
Czeski wysłał wyrok śmierci.
Yo!
Zobaczymy, czy Flint się zastosuje.
Aha.
Ma minutę bez tematu. Minuta, która dzieli go od finału, ale potem jeszcze Czeski będzie miał swoją minutę.
Dobra.
Teraz to pojebałem, ale ważne jest to, że the one.
Yo, yo, yo.
Tylko jeden.
Słuchaj, jak to wygląda? Yo, yo! Czeski, gdzie jest twoja forma, żebyś jechał fajnie? On jak Reniusz tylko śpiewa, kiedyś cię znajdę. Jeszcze raz, ja tu trafiam w gusta, jaki poker, wąska talia i zawsze ma fula w ustach. Więc teraz zobacz, teraz ziomek tu zaraz mogę napierdalać freestyle palace, kiepska z ciebie para. A z nami raczej nie jest dobrana, bo kiedy padam, to dla tego gościa pierdolony kanał. Zmiana. Więc teraz zobacz, szybko policzmy, ja mam rytm zajebisty. Oglądaj mnie w telewizji, a jeśli myślisz, że jesteś faworyt, jesteśmy tu przy kolejowej, od razu się połóż na tory. Jeszcze raz zaprosił mnie raz na kawę, tam czeski i pierdolony Wacław Havel. Zamiast błazna wafel, lepiej zobacz, zawsze masz pecha, gdy odwiedzasz Warszawę. Więc jeszcze raz, teraz to dla ciebie, postój, stary, rewanż możemy zrobić na Śląsku. To jest postój, jeszcze raz, ucisk, sorry, ale 2006 już nie wróci.
5! Okej, pull up, pull up, pull up. Puszczamy beat od początku i Czeski ma minutę. Wszystko prawda, musisz być w porządku.
Yo. Yo, yo. Kiedyś cię znajdę. Tak. To ja jadę Flinta, bo mam kurwa power. Ja Flint żałuję, że cię znałem. Ej, wiesz, dobra, bo na wolne w sumie mam plan. To jest Flinta i kurwa żałuję, że go znam. Jeszcze raz, dobra, on kurwa daje chłam. A kiedy wpadam, no to znam kurde ten stan. Bo jak wpadam, to ja dobrze lecę. Ty masz w mordzie czwórkę, czyli całą karetę. Ej, wiesz, że gram to, jestem szczery, a ty lubisz lecieć na 4 baty? Nie wiem, kurwa, jeszcze raz, to jest strata, ale to w sumie na mnie dziś nie będzie bata. Wiesz, ja zamiatam i ty jesteś lamerem, możesz co najwyżej tutaj pozamiatać scenę, ale kiedy wpadam, wiesz, że to jest flow i scenę pozamiatam właśnie tobą. Nie wiem, kurwa, jak to mogę rozkręcić, ale na wolnym, kurwa, ej, znam się w tej konkurencji. Proste, o co chodzi, kolo? Co? A propos pokera, gdzie się podział na twarzy twój kolor? Ej, dobra, twój kolorowy uśmiech!
5!
Wpierdolisz to zanim uśniesz! Będzie w chuj tłuste.
To było w chuj tłuste, musimy zdecydować, który zasłużył na finał. Czy waszym zdaniem lepszy w tej walce i bardziej zasłużył na finał? Flint!
Czy może jednak na finał bardziej zasłużył w tej walce Czeski? Dobra, widzę, że nie dajecie z siebie wszystkiego w tej kwestii. Chciałbym, żebyśmy mieli jasność, żeby oni mieli jasność, bo dzisiaj bardzo się w tym wszystkim kurwa mylą i nie ogarniają, więc wy dajcie im pomoc. Czy tę walkę powinien wygrać Flint? Czy może jednak tę walkę powinien wygrać Czeski? Dobra, dobra. Jury ogłosi, kto zostaje finalistą WBW. Szóstym już finalistą po Białasie, Solarze, 3-6, Wiciu i Greenie.
Czyli mam powiedzieć, tak? Poziom walki nie był najwyższy, ale kolejnym finalistą, który z niej wychodzi, zostaje Flint!
Flint jest w finale WBW! Dokładnie tak! Gratulacje! Dzięki Czeski za udział. Zaszedłeś daleko, może zobaczymy się za tydzień. Natomiast Flint i Green są w finale WBW i za chwilę stoczą walkę o rozstawienie i o zwycięstwo w dzisiejszych eliminacjach.